Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będzie wyjazd w teren. Teraz się zastanawiam, jakiego wziąć konika. Ym, no, nie wiem, mam dylemat. Ym, nie wiem, <laughs> nie wiem. Tak się zastanawiam, no bo tak, Hariba teoretycznie mogłabym sobie wziąć, tylko że ja na nim wczoraj jeździłam, więc... Wczoraj? Tak, wczoraj. Wczoraj na nim jeździłam. Yy, I właśnie, no nie wiem, żeby tak dwa dni pod rząd. Blackmana też bym w sumie teoretycznie mogła wziąć, yy, ale no nie wiem, bo mm, ostatnio mu się chyba ogłowie rozkleiło. Yy, no tak, więc będę musiała je dopiero zreperować, także on chyba raczej odpada, bo na kantarze nie chcę na nim za bardzo jechać, yy, bo się trochę boję, bo dawno nie był. Livi to totalnie odpada, bo ona no niby była na wakacjach i jeździła w tereny i wszystko i ona jest fajna w terenie, ale robię teren razem ze sesją zdjęciową, więc się tak jeszcze zastanawiam też. No i Bubble Joya bym też mogła w sumie wziąć, więc czekajcie, zastanowię się i też jeszcze, no. I zdecydowałam się na Bubble Joya. A więc y, teraz będę mu ubierała ogłowie i biorę mu skośnik, bo jedziemy w teren. Oki, konik jest już gotowy, też mu rozplątałam warkocza, żeby do zdjęć było wszystko pięknie. I już lecimy. No okej, jeżeli chodzi o pogodę, to pogoda jest prześliczna, y, jednakże y, wieje, więc bardzo przepraszam, jakby było mnie źle słychać. Zobaczcie, jest takie niebo y, i chmurki, no ładne jest niebo, dobra. Y, normalnie przez wiatr mu tak wywiewa grzywa, że po prostu wygląda jak milion dolarów. Także my już wyruszamy w teren. Okej, my sobie idziemy już w ten teren, trochę już jedziemy. Dałam Bubble Joyowi luźną wodę, bo na razie go muszę porządnie rozstępować. No i idziemy sobie tutaj taką dróżką. Mm, tutaj są takie łąki. I, i no, i jedziemy sobie z Bubble Joyem naprzód przed siebie. I pokażę wam, jak będziemy już kusować. Kusujemy. Widzę już żółty rzepak, gdzie... Nie wiem, czy to w sumie rzepak, ale chyba tak, ale nie wiem. Sprawdzimy to. Prrr, super koń. I będziemy zaraz robić sesję. Zobaczcie na to tylko, jak cudnie cały tutaj. To jest chyba rzepak, chociaż nie wiem. Jak to nie jest rzepak, to możecie mi napisać, bo jest tak trochę rzadko. Ale, yy, no, ale wydaje mi się, że to jest rzepak. I tak, tutaj jest taki wał, po którym będzie teraz galop przy rzepaku. I później jak skończymy już galopować, to zrobimy mm, zdjęcia.
Galop tutaj jest cudowny, nie wiecie, jak tu pięknie przy tym rzepaku pachnie. I jest śliczny, więc zaraz będziemy robić fotki. Oczywiście, jak wiecie, po galopie koń nie może stać, więc nie wstępuję, ale jeszcze go tutaj rozkusuję po tym wale. A teraz myślę, że zrobimy jakieś już zdjęcia. A więc zrobiliśmy już zdjęcia. Tutaj Wam się one będą wyświetlać teraz po kolei. I ja jestem z nich bardzo zadowolona, wyszły prześlicznie. Również z całej sesji jestem bardzo zadowolona. Tutaj tego kwiatuszka już wyciągnę, żeby go nie wkurzał. I teraz sobie jeszcze tutaj pokusujemy po tym wale. Także myślę, że sesja bardzo udana, tak jak mogliście to tutaj właśnie zobaczyć po zdjęciach. Yy, więc yy, teraz będzie kusik na luźnej wodzy. Okej, a więc jak możecie usłyszeć, dorwał nas straszny wiatr, e, więc już zmykamy. E, ja jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z terenu. Na razie do końca tego wału będziemy sobie stępować, a później może jeszcze na chwilkę zakusujemy lub zagalopujemy. E, także my się już żegnamy z rzepakiem, który jest naprawdę prześliczny i sesja, i teren bardzo, bardzo udane. Tam jeszcze słoneczko, jak widać, roz... o, teraz rozjaśniło nam tutaj cały rzepak. Naprawdę ślicznie jest, cudownie.
Jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona z terenu. Tutaj są jeszcze pola całe i tutaj rzepak i tu jest wał. Więc jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona z tej sesji, z całego terenu. Mam nadzieję, że zdjęcia Wam się spodobały, które tutaj zamieściłam. A jeżeli chcecie więcej, to zapraszam na Instagrama. Tam również wstawiłam nasz galop i takie tam. I w ogóle mam nadzieję, że odcineczek Wam się <laughs> podoba póki co. Także no, na razie sobie wstępujemy. Jestem bardzo dumna z Bubble Joya, ponieważ jest naprawdę super grzeczny. Bo w sumie to my najczęściej też właśnie tutaj jeździmy w tereny, mamy wał, pola, super wszystko do galopów, więc najczęściej właśnie jak teren, to tutaj jesteśmy. No ale czasami zdarza się też gdzie indziej. Ja uwielbiam tereny, a swoją drogą bardzo, bardzo, bardzo dawno nie byłam w terenie, więc w końcu udało się to zrealizować. A dzisiaj będziemy sobie jeszcze ćwiczyć samochodów, ale z tego raczej nie będzie dzisiaj odcinka. Także no. Ale wieje, masakra. Przed chwilą mieliśmy małe potknięcie, ale już wszystko jest ok. I teraz już się zmywamy, bo zaraz się przeziębimy. I Bubble Joy i ja od tego wiatru. O, teraz na chwilę przestało wiać, albo dalej wieje. No trudno. W ogóle zobaczcie, tutaj jest błoto. I tu. Także no, teraz wracamy tutaj taką dróżką. Jakieś psy tam, nie wnikajmy. Kus! Uff. Prr, Bubble Joy, prr, prr. Super koń. To był nasz ostatni galop. Jak widzieliście, był strasznie szalony. Bubble Joy gnał jak na wyścigach normalnie. Teraz już z tempikiem wracamy do domku. Jestem bardzo z niego dumna. I my już, moi drodzy, wróciliśmy z terenu. Ja już rozebrałam Bubble Joya, także bardzo Wam za ten odcineczek dziękuję. Mam nadzieję, że się spodobał i pa pa!